Zastanawiasz się, co się dzieje po kuracji mleczkiem dyniowym? Piłam je przez 5 dni i efekty naprawdę mnie zaskoczyły. To niesamowite, jak coś tak prostego potrafi tak pięknie oczyścić organizm. A oto efekty po kuracji mleczkiem dyniowym. Po pierwsze, lżejszy brzuch i lepsze trawienie. Już po kilku dniach brzuch stał się płaski, bez uczucia ciężkości i wzdęć. Pestki dyni delikatnie pobudzają jelita i pomagają oczyścić je z pasożytów oraz toksyn. Po drugie, mniej śluzu w organizmie. Zniknął poranny kaszel, katar i to uczucie zamulonego gardła. Organizm po prostu przestał się bronić przed toksynami pasożytów, zaczął działać lekko i czysto. Spokojniejszy sen. Koniec z nocnym wierceniem, zgrzytaniem zębami i pobudkami bez powodu. Sen stał się spokojniejszy, a poranki łagodniejsze. Ładniejsza skóra i mniej wyprysków. Po oczyszczaniu jelit cera zaczęła wyglądać świeżo i promiennie, wysypki i drobne zmiany skórne zaczęły znikać same. I regularne wypróżnienia to jeden z najważniejszych sygnałów, że organizm się oczyszcza. Pestki dyni działają delikatnie przeczyszczająco i pomagają pozbyć się tego, co zalegało. Naturalnie, prosto i bezpiecznie, a efekty widać i czuć. I wiecie co? Tak robiły nasze babcie. Nie miały tabletek ani gotowych suplementów, sięgały po to, co dawała natura. Mleczko dyniowe, czosnek czy siemię. Chcesz przepis na mleczko dyniowe? Znajdziesz go w moich wcześniejszych filmach. Tam opowiadam też o tym, o czym koniecznie trzeba pamiętać, przyjmując mleczko dyniowe, żeby kuracja była skuteczna i bezpieczna.